No my, proszę pani, agentura moskiewska, to nie jest polski rząd, no.
My jesteśmy tu.
No, właśnie. Jarka nie ma? Poszedł.
Argument, że ci panowie są w pracy, nie jest trafiony. Można uczciwe pracę wykonywać. Ja układam...
Sytuacja polityczna się tak szybko zmieniła, że też chyba nie potrafili przewidzieć.
Wie pani, ja, moja pierwsza praca to było układanie bruku. Ciężka, ale uczciwa. Sprzątałem też, jak byłem w ich wieku.
To wina narodu, że zagłosował tak, jak zagłosował, albo
Kręcę.
Proszę.
fałszowanych wyborów.
Proszę, proszę.
Przyjechaliśmy z daleka.
Oni przestawili te barierki, tam były blisko gdzieś trzy metry od tych lwów i specjalnie wydłużyli ten pas, żeby ludzi się tyle nie zmieściło.
No tak, no pewnie, że to.
To jest na złość zrobione. Tam cały wygrodzony przy tych kościele wizytek jest teren. Co, stoi kilka radiowozów, nie mogli tego
Tak.
No ale boją się narodu, no boją się.
cofnąć?
Boją się, boją.
Boją się. To jest rząd, który się boi swojego narodu.
No e, to.
W Katyniu zginęło kilka tysięcy oficerów.
W ogóle ewenement.
To jak w Libii, proszę pani.
No, no.
Niedługo będą strzelać.
Tak, tak.
Poczekamy.
Już się boją flagi powiesić.
No.